George Müller. Odpowiedzi na modlitwę. 1898 rok. Strona 44-45. Nawrócenie sierot. 26 maja 1860 rok. Dzień po dniu i rok po roku, przez pomoc Bożą, pracowaliśmy w modlitwie dla duchowej korzyści sierot pod naszą opieką. Te nasze błagania, które były przez 24 lata sprowadzane przed Pana, zostały obficie wysłuchane w poprzednich latach w nawróceniu setek spośród nich. Mieliśmy także powtarzające się okresy, w których w ciągu krótkiego czasu wiele lub nawet wszystkie sieroty jednocześnie nawróciły się. Taki okres mieliśmy około 3 lata. Od kiedy, gdy w ciągu kilku dni około 60 z nich zostało przeprowadzonych do wiary w Pana Jezusa Chrystusa. I takie okresy mieliśmy znowu dwa razy w ciągu pierwszego roku. Pierwszy był w lipcu 1859, gdy Duch Boży działał w jednej szkole 120 dziewcząt tak potężnie, że więcej niż połowa została sprowadzona do głębokiej troski o zbawienie ich dusz. Te działanie, co więcej, nie było chwilową ekscytacją, ale po więcej niż upłyniętych 11 miesiącach było 31 z nich, co do których jest pełna pewność co do ich nawrócenia, i 32 z nich, co do których jest dobra miara nadziei, choć nie taka sama, jak odnośnie tamtych 31. Jest zatem 63 ze 120 sierot w tej szkole, które uznaje się, że zostały nawrócone w lipcu 1859. To błogosławieństwo i wielkie działanie Ducha Świętego nie może zostać wyśledzone do żadnej konkretnej przyczyny. Jest to jednakże najcenniejsza odpowiedź na modlitwę. Tak na to patrzymy i jesteśmy zachęceni przez to, by jeszcze bardziej oczekiwać od Boga. Drugi okres wielkiej pracy Ducha Świętego pośród sierot w ciągu ostatniego roku był przy końcu stycznia i początku lutego 1860. Szczegóły tego są najważniejsze, ale muszę zadowolić się stwierdzeniem, że ta wielka praca Ducha Bożego w styczniu i lutym 1860 roku rozpoczęła się pośród młodszej klasy dzieci pod naszą opieką. Małe dziewczynki, mające około 6, 7, 8 i 9 lat. Potem to przeszło na starsze dziewczynki i potem na chłopców, tak, że w ciągu około 10 dni ponad 200 sierot zostało pobudzonych do lęku o swoje dusze i w wielu przypadkach natychmiast odnalazły pokój przez wiarę w naszego Pana Jezusa. Od razu poprosiły, by pozwolono im mieć wśród nich spotkania modlitewne i mają je od tamtego czasu. Wiele z nich ukazało także obawy o zbawienie ich towarzyszy i ludzi, z którymi mieli relacje, i przemówili lub napisali do nich, mówiąc o drodze do bycia zbawionym.